Oh, you are a fortunate people, and an ungrateful one. You would rather stand free and weak than be citizens of a great empire. On this stage, you have seen plays about petty men of high ambition. Would you risk everything to follow them into the wolf's lair? Make peace with your neighbors, for we live not as we wish to, but as we can.
Witam Was, moi drodzy, ja jestem Marlo. W miniony wtorek, jedenastego sierpnia, miała miejsce premiera najnowszego patcha do gry Imperator Rome. W tym krótkim materiale chciałbym przybliżyć Wam najciekawsze zmiany, jakie wprowadziła ta aktualizacja. A wprowadziła ich naprawdę wiele. Zostańcie ze mną, bo zapowiada się naprawdę ciekawie. Najnowszy patch jeden pięć, o którym mowa, nosi kryptonim Menander. Jako ciekawostka dla amatorów historii takich jak ja, krótka notka. Menander był starożytnym greckim poetą żyjącym w latach trzysta czterdzieści dwa do dwieście dziewięćdziesiąt jeden przed naszą erą. Był głównym przedstawicielem komedii nowej i komedii charakterów. W swojej twórczości mocno wzorował się na twórczości Eurypidesa. Był uczniem Teofrasta i przyjacielem Epikura. Zmarł tragicznie w wieku około pięćdziesięciu jeden lat podczas kąpieli. Po tym wstępie przejdźmy do omówienia najważniejszych zmian, jakie niesie ze sobą owa aktualizacja. Ze względu na ogromną listę zmian, omówimy tylko moim zdaniem najciekawsze z nich. Pełną listę podlinkuję dla Was w opisie tego filmu. Integracja kulturowa. Jest to moim zdaniem jedna z najciekawszych zmian. Funkcja integracji kulturowej umożliwia przyznawanie lub odbieranie praw obywatelskich w granicach naszego państwa. Zmienił się też interfejs nią zarządzający, dzięki czemu łatwiej będzie nam zarządzać mniejszościami etnicznymi w naszym imperium. Przebudowane zostały pod kątem historycznym kultury imperium Seleukidów, Królestwa Antygonidów, Egiptu, Tracji, Macedonii, Baktrii, Maurii, Kapadocji, Partii i Syrakuz. Populacja. Dodano warstwę społeczną elit. Elity generują badania i transakcje handlowe oraz mają duże znaczenie polityczne. Razem z elitami pojawia się tak zwana waga polityczna. Symuluje ona generowanie niepokoju. Tym samym duża ilość szlachty o wysokiej wadze politycznej generuje więcej niepokoju niż duża ilość niewolników o niskiej wadze politycznej.
Rebelia. Prowincje mogą buntować się od teraz niezależnie, gdy ich lojalność osiągnie zero. Sąsiednie prowincje mogą dołączyć do buntu, gdy ich lojalność również spadnie do zera. Celem każdej rebelii będzie przejęcie stolicy naszego imperium. Wasale mogą od teraz wypowiedzieć posłuszeństwo bez ponoszenia ogromnych kar. Senat. Postacie wywierają wpływ poprzez kontrolowanie głosów. Republiki mają od teraz trzy główne partie zamiast pięciu. Dodano trzy unikalne frakcje dla Rzymu, a także zestaw innych frakcji dla każdej z pozostałych republik. Zgoda Senatu dotyczy od teraz większości czynności, jakie możemy podjąć, co oznacza, iż dbanie o zadowolenie Senatu nagrodzi nas większą mocą absolutną. Jednak gdy Senat będzie niezadowolony, nasze rządy będą mniej skuteczne. Frakcje w Senacie będą od teraz zgłaszały postulaty według swoich programów. Przychylne wprowadzenie zmian przyczyni się do zwiększenia ich zadowolenia. Jednak jeżeli odmówimy, a po głosowaniu zostaną wybrani na frakcję rządzącą, mogą chcieć wprowadzić zmiany bez twojej zgody. Handel. Handel został zbalansowany. Obywatele i szlachta generują od teraz szlaki handlowe dla prowincji, w których przebywają. Towary uwzględniają od teraz cenę trasy. Jest ona zależna od tego, czy jest to szlak krajowy, a towar jest importowany, eksportowany, a zysk będzie generowany dla obu stron. Postacie. Dodano wpływy frakcji na interakcję z postaciami. Zwiększono modyfikator nielojalności pretendentów w wydarzeniu Kryzys Sukcesji, Succession Crisis, z minus dziesięć do minus dwudziestu pięciu i zwiększono próg usuwania modyfikatora postaci popularnego następcy z plus trzydziestu trzech do plus czterdziestu lojalności. Gospodarka. Zadowolenie niewolników nie wpływa już na ich wydajność. Obniżono nieznacznie tym samym wydajność niewolników oraz drastycznie zmniejszono ich domyślne zadowolenie dla większego realizmu. Dochód z handlu nie uwzględnia już niewolników. Inne, mniejsze ciekawe zmiany. Wszystkie postacie, które przybędą do naszego kraju z powodu aneksji ich ojczyzny, będą teraz miały karę do lojalności na pięć lat. Zmniejszono również asymilację dla wszystkich populacji w podbitych prowincjach. Zbalansowano stabilność, tyranię i agresywną ekspansję. Ta ostatnia będzie miała od teraz większy wpływ na stabilność. Poprawiono również balans sztucznej inteligencji. Na sam koniec warto również nadmienić, że równocześnie z wymienioną aktualizacją premierę miał również płatny dodatek typu Content Pack o nazwie Epirus. Wprowadza on szereg zmian, w tym nowy pakiet misji dla tej nacji. Pyrrhus posiada cechę narodową. Od teraz można również przejąć linię krwi Pyrrhusa. Podsumowując, najnowsza aktualizacja wprowadza ogrom poprawek i bardzo ciekawych rozwiązań urozmaicających rozgrywkę. Zapowiada się naprawdę ciekawie. Planuję przygotować krótki gameplay, w którym sprawdzę w praktyce wprowadzone poprawki. A wy, czy już sprawdziliście aktualizację Menander? A może zachęciłem was, aby zakupić Imperatora?
Napiszcie w komentarzach. Na sam koniec zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, abyście byli na bieżąco z pojawiającymi się materiałami oraz zostawienia kciuka w górę. Tyle ode mnie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!